Mężczyzna i kobieta zbudowali dom. Przedtem bardzo starannie wybrali miejsce, zadbali, żeby było dużo nieba nad głową, żeby blisko był las. Żeby było dużo nieba nad głową, żeby blisko był las, żeby niedaleko płynęła rzeczka i było pole i łąka pełna kwiatów. Pozwolili rosnąć starym drzewom i chwastom.
Już.
Aj. Ten dziwny ogródek.
Mariusz. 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 Mariusz.
Szykowali kawałeczek świata, by stał się dobrym miejscem na szczęśliwe dzieciństwo. Ale dziecka nie mieli i martwili się tym bardzo.
Wracać.
Pewnego dnia kobieta wyszła przed dom i spostrzegła, że coś dziwnego stało się ze wszystkimi kolorami. Żółty był mniej słoneczny niż zwykle, czerwony mniej ognisty. Zielony stracił swą soczystość, a niebieski poszarzał.
Mężu! Zobacz, co się stało.
To pewnie z powodu chmur i nie warto się tym martwić. Ich świat tracił barwy i smutniał coraz bardziej. A oni też smutnieli i coraz bardziej nie mieli dziecka.
Chodźcie.
Pewnego dnia zapanowała szczero smutna szarość. Ich świat tracił barwy i smutniał coraz bardziej. A oni też smutnieli i coraz bardziej nie mieli dziecka.
Mieli bowiem, że dziecko urodziło się całkiem innym rodzicom. Słyszeli bowiem, że jeśli jakimś rodzicom urodzi się obce dziecko, oddają je na wychowanie do domu dzieci. I tam prawdziwi rodzice mogą je odnaleźć. Ale nie wiedzieli, jak do takiego domu trafić, poszli więc do pani, która wie.
Pomóż nam odnaleźć nasze dziecko. Nie wiemy, gdzie go szukać.
Może wam pomogę, a może nie. Dużo ludzi do mnie przychodzi. Musicie mnie przekonać, że warto pomóc właśnie wam.
Mężu, zobacz, co my mamy teraz robić.
<clears throat> Wiosną zapytała.
Po co wam dziecko? Z dziećmi jest tyle kłopotów.
Nie mamy kogo kochać, nie mamy się o kogo troszczyć. Co my mamy teraz robić? Co teraz?
Latem powiedziała.
Czy chcecie mieć dziecko na własność, a może wystarczy, jeżeli je wam pożyczę na trochę?
Dziecko nie może być niczyją własnością. Co teraz? Co dalej będzie?
Jesienią powiedziała.
Jesteście za biedni, cóż możecie mu dać?
Miłość, wolność i prawdę.
To za mało.
Próbujemy jeszcze raz. Czekamy już bardzo długo, ale nasze dziecko nie może dłużej czekać, bo nas potrzebuje.
Tak, teraz widzę, że mogę wam pomóc. Idźcie do królowej domu dzieci.
Mężczyzna i kobieta poszli do królowej domu dzieci. Królowa była bardzo mądra i bardzo kochała dzieci.
Czekałam na was. Cieszę się, że przyszliście. Jest tutaj chłopiec, który ma 2 lata. Możliwie to wasz syn.
Nigdy go nie widzieliśmy, ani nasz synek nie widział nas. Jak więc mamy się rozpoznać? Czy się nie pomylimy?
Nie martwcie się. Tylko nie patrzcie oczami, bo oczy mogą was zmylić. Patrzcie sercem. Serce się nie pomyli. Przyprowadzi chłopczyka.
Kiedy kobieta i mężczyzna go ujrzeli, zdziwili się i przestraszyli. Mały chłopiec o niebieskich oczach miał całe ciało pokryte kolcami jak jeż. Pomyśleli sobie, że zaszła jakaś straszna pomyłka.
Nie możemy mieć przecież synka jeża.
Wtedy kobieta wyciągnęła rękę, a on złapał ją za palec. Kobieta zrozumiała, że nie może odtrącać jego ręki. <clears throat> Siódmego wieczora, kiedy kobieta i mężczyzna przychodzili do chłopca jeża codziennie, bawili się z nim i starali się go oswoić, żeby się ich nie bał.
Kuku. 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 Kuku.
Siódmego wieczora, kiedy kobieta miała odejść, chłopiec zaczął płakać i nikt jego nie umiał uspokoić. Wtedy kobieta wzięła go na ręce i przytuliła go. On przestał płakać i zasnął.
To znaczyło, że nadszedł już czas i następnego ranka kobieta i mężczyzna zabrali chłopca do domu. W domu,
Będziesz miał na imię Piotruś, a my będziemy twoją mamą.
kiedy to powiedzieli, do ich ogrodu niepostrzeżenie powróciły kolory i rozsiadły się na swoich miejscach.
Już się stąd nie ruszymy. Chłopiec musi mieć pięknie i jasno. Już się stąd nie ruszymy. Chłopiec musi mieć pięknie i jasno.
Jedyną osobą, która rozpoznała chłopca, była babcia.
Ale tak, to jest mój wnuczek.
Skąd możesz to wiedzieć? Czy jesteś pewna?
Oczywiście, przecież go kocham.
Na początku było im wszystkim bardzo trudno. Chłopiec znalazł się w nowym świecie i potrzebował czasu, by się poczuć bezpiecznie.
Rozumiem, rozumiem.
Kuk, kuk, tu popatrz.
Mało krzesło?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, czyje to dziecko? Jakie dziwne. Może chodź. Nie, po początku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, czyje to dziecko? Wasze?
Nasze.
Jakie dziwne. Może chore.
Nie chore. Do widzenia.
Ej tam!
Tak jest. Dobry kawał, tak jest. Dobrze skomentowała.
Oj, oj, oj.
Dlaczego?
To nic, zagoi się. Wszystkie dzieci potrzebują przytulania. Popatrz, od głaskania trochę zmiękły mu kolce.
Nadeszła wiosna. Tata Piotrusia nauczył jeździć na rowerze. Nadeszło lato. Synek chlapał się w wodzie i bawił błotkiem.
A u kogo ja byłem w brzuchu?
Nie u mnie. Miałeś wtedy inną mamę.
Czy płakałaś, jak mnie nie było?
Tak, bardzo płakałam. Tata też płakał. Ale teraz się cieszę, bo jesteś już z nami. Bardzo cię kocham, synku.
Wiem. Mieszkałem w dużym szarym domu, ale bałem się tam mieszkać. Te panie były miłe, ale obce.
Teraz jesteś już z nami.
Upłynęło wiele lat, mały Piotruś stał się dużym Piotrkiem. Któregoś dnia pójdzie z rodzicami na spacer, a kiedy wyjdą na łąkę, rozpostrze ramiona, zamacha nimi jak skrzydłami i wzbije się w powietrze. Pomacha do nich z daleka i odleci. A oni będą patrzeć i będzie im smutno, że odlatuje. Ale będą też rozumieli, że tak musi być.
Leć, synku, jak to dobrze, że nie boisz się już latać.
Chciałem być ptakiem, latać wysoko, machać skrzydłami,
Latać
Latać wysoko
nad obłokami.
Cię mamo, wrócę po ciebie. Powiem ci, jak tam było na niebie.
Jeszcze raz.